Dziś zaprezentujemy dwa modele BlackBerry'ego, bardzo zbliżone do siebie, osiemdziesiąt pięć dwadzieścia model i dziewięćdziesiąt trzy zero zero. Obydwa modele pracują w zakresach osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset. Klawiatura QWERTY, wygląd, design prawie że identyczny, jedynie troszeczkę kolorystyką się to różni. Obydwa telefony praktycznie te same wymiary. Waga dziewięćdziesiąt trzy zero zero jest dwa gramy mniejsza. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, jeden i drugi ma sześćdziesiąt cztery tysiące kolorów, rozdzielczość trzysta dwadzieścia na dwieście czterdzieści. Czas rozmów około dwieście siedemdziesiąt minut. Czas czuwania w jednym i w drugim jest dosyć zbliżony. Jeżeli chodzi o osiemdziesiąt pięć dwadzieścia, to jest szesnaście dni, jeżeli chodzi o dziewięćdziesiąt trzy zero zero, jest to dziewiętnaście dni. Wiek bateria w jednym i w drugim jest zastosowana taka sama, tysiąc sto pięćdziesiąt miliamperogodzin. Model osiemdziesiąt pięć dwadzieścia pozwala na rozszerzenie o kartę pamięci do szesnastu giga, natomiast już w nowszym modelu dziewięćdziesiąt trzy zero zero można zastosować kartę trzydzieści dwa giga. Procesor zastosowany w starszym modelu jest to pięćset dwanaście megaherców, natomiast w nowszym sześćset dwadzieścia cztery megaherce. Jeżeli chodzi o aparat, jeden i drugi stosunkowo słabe aparaty, dwa megapiksele. Z tego tytułu, że te telefony głównie są przeznaczone dla użytkowników, którzy wykorzystują funkcje podstawowe BlackBerry'ego, a nie używają telefonu do zabawy. Telefon pozwala na bieżąco odbierać maile poprzez swoje aplikacje stosowane w tym telefonie i bardzo prosto za pomocą tych aplikacji w czasie praktycznie rzeczywistym odsyłać te maile z powrotem, czyli taki no, przenośny komputer podręczny. Tak, jeżeli chodzi o szyfrowanie, no to jeden z nielicznych telefonów, które bardzo je trudno złamać. dziewięć trzy zero zero jest to model, którym szybciej działa internet, jest już to model z trzy G, osiemdziesiąt pięć dwadzieścia niestety jeszcze trzy G nie posiada. I w modelu dziewięć trzy zero zero zastosowany już jest moduł G P S. Obydwa mają oczywiście moduł Wi-Fi. Cena osiemdziesiąt pięć dwadzieścia kształtuje się nowego w granicach pięćset pięćdziesiąt do sześciuset złotych. Jeżeli chodzi o model dziewięćdziesiąt trzy zero zero, cena ta już jest stosunkowo wyższa, około dwieście złotych więcej, czyli w granicach siedemset pięćdziesiąt złotych można taki nowy telefon już zakupić. Systemy są oczywiście O S BlackBerry'ego zastosowane, jest to ich specyficzny system stosowany tylko i wyłącznie do tych telefonów.